Montaż poprzez zastosowanie metody klejenia, kleje poliuretanowe i akrylowe. Montaż metodą klejenia płyt Thermano Wall G K przy użyciu klejów P U i akrylowych może być dokonywany na suchych, stabilnych i wolnych od wilgoci ścianach, wykonanych z cegieł, bloczków, betonu, również wykończonych stabilną warstwą tynku oraz gładzi gipsowej i płytach G K. Dla podłoży malowanych zalecany jest klej poliuretanowy. Metoda klejenia nie jest właściwa do bezpośredniego stosowania na nieotynkowanych ścianach z litego muru, gdzie istnieje ryzyko przenikania wilgoci, ani na drewnianej lub stalowej konstrukcji szkieletowej. Nierówności podłoża należy zeszlifować na tyle, by dopuszczalna tolerancja płaskości, sprawdzana przy pomocy łaty dwumetrowej, nie przekraczała pięciu milimetrów. Przy słabym lub zbyt chłonnym podłożu może być wymagane nałożenie warstwy gruntującej. Po wyznaczeniu najwyższego punktu ściany na podłodze i suficie należy wytyczyć markery wskazujące pozycję krawędzi płyt Thermano Wall G K. Klej do płyt Thermano Wall G K powinien być odpowiedni do zastosowania na zamierzonym podłożu. Płyty izolacyjne Thermano Wall G K należy docinać na wysokość około piętnastu milimetrów mniejszą niż nominalna odległość od podłogi do sufitu. Akrylowy klej uszczelniający należy nakładać pistoletem na ścianę lub tył płyty Thermano Wall G K w odstępach poziomych i pionowych co trzysta milimetrów. Klej poliuretanowy należy nanosić pistoletem na ścianę lub tył płyty w postaci ciągłych pasków o szerokości dwudziestu do dwudziestu pięciu milimetrów. Na płytę należy nałożyć minimum trzy pionowe paski, chyba że producent kleju piankowego P U określi inaczej. Ciągłe pasy kleju z pianki P U należy również nałożyć poziomo na górze i na dole płyty. Klej przy łączeniach płyt należy nakładać około dwadzieścia pięć milimetrów od krawędzi płyt, aby uniknąć przedostania się kleju do styku pomiędzy płytami Thermano Wall G K. Płyty należy mocno podnieść do sufitu za pomocą nożnego podnośnika i podeprzeć listwami do momentu związania kleju. Oprócz kleju należy zastosować odpowiednie dodatkowe łączniki mechaniczne w odległości nie mniejszej niż piętnaście milimetrów od krawędzi płyty. Obwód płyty Thermano Wall G K oraz szczelinę przypodłogową należy uszczelnić przy pomocy elastycznej pianki poliuretanowej i lub elastycznego uszczelniacza.